Dzień dobry Państwu, Jacek Balkan, to jest Motodziennik w poniedziałek. Zapraszam serdecznie na program. Zapanowałem już nieco i myślę, że wrócimy do naszej poniedziałkowej rutyny. A dzisiejszy program, mam wielką nadzieję, będzie długi, ciekawy i bardzo interesujący. Zaczynamy od przejrzenia ogłoszeń. Pamiętam pierwsze chwile z Peugeotem R C Z testowym dobre dwanaście lat temu. Było to dla mnie auto zmarnowanej szansy na przeskoczenie ponad wizerunek producenta aut zwykłych i popularnych, bo potencjał był ogromny. R C Z miał być francuską interpretacją segmentu C z nadwoziem coupé, konkurencją dla Audi T T przede wszystkim, trochę Scirocco, trochę Meganki trzydrzwiowej. I to się częściowo udało, bo to naprawdę zgrabne, nietuzinkowe, niebanalne auto jest. A częściowo się nie udało z dwóch powodów. Mniej ważny jest taki, że to skromne w kabinie. Ona się ładnie zestarzała, co prawda, ale w porównaniu z Scirocco, T T nie wspominając, brakowało tu staranności. Drugi problem jest ciut poważniejszy. Jeździłem każdą z czterech dostępnych wersji, czyli benzyną jeden sześć o mocy stu pięćdziesięciu, dwustu albo dwustu siedemdziesięciu koni oraz dwulitrowym dieslem i diesel najmniej do tego samochodu nie pasował. A motor jeden sześć nigdy mi swoją charakterystyką pracy nie odpowiadał, ile by nie miał koni. Scirocco dwieście koni jeździło przyjemniej niż dwieście siedemdziesiąt w R C Z. Dziś ani jednego, ani drugiego modelu nie ma już z nami i chyba nieco inaczej na obydwa auta patrzymy niż te dziesięć lat temu. I coraz trudniej o ładną sztukę. A ta wypatrzona przez niezawodnego pana Pawła dobrze się zapowiada. Jest z dwa tysiące piętnastego roku, czyli z końca produkcji. To polski salon, bezwypadkowe, z deklaracji auto z dwustukonnym jeden sześć pod maską, białym perłowym lakierem i minimalnym przebiegiem dwadzieścia sześć tysięcy kilometrów. Cena to osiemdziesiąt pięć tysięcy złotych. Dla równowagi za identyczne pieniądze możemy kupić rok młodsze Scirocco z podobną listą zalet, czyli polski salon, auto bezwypadkowe, ale z dwa razy większym przebiegiem, który nadal jest bardzo niski, to zaledwie pięćdziesiąt tysięcy kilometrów. Tu pod maską jest dwa zero benzyna fabrycznie sto osiemdziesiąt, po modach dwieście dwadzieścia koni, skrzynia manualna. Jakby je zmiksować, czyli wnętrze Scirocco i napęd do Peugeota włożyć, byłoby super. Takie Renault Avantime zwróciło też uwagę naszego widza. To bardzo rzadki egzemplarz, ledwie kilka tysięcy powstało i aż dziwne, że ceny nie wystrzeliły. Wręcz przeciwnie, ta sztuka z dwa tysiące drugiego roku z benzynową V sześć i manualną skrzynią kosztuje tyle, co pięć albo osiem lat temu, dziewiętnaście tysięcy złotych. Przebieg to sto siedemdziesiąt sześć tysięcy kilometrów i to nawet jakoś na zdjęciach wygląda. Ładne Mondeo to kolejna wypatrzona przez naszego widza okazja. dwa tysiące ósmy rok, pierwszy właściciel i sto dwadzieścia tysięcy przebiegu zaledwie. To samochód z polskiego salonu, w dodatku dwadzieścia tysięcy za niego trzeba dać. Szkoda, że to nie dwa zero benzyna. Ten stuczterdziestopięciokonny silnik jest bardzo udany.
Ale zaledwie jeden sześć benzyna o mocy stu dziesięciu koni. Motor zdecydowanie za słaby do takiego dużego nadwozia, ale i tak podejrzewam, że nie jedna osoba pomyśli teraz, założę gaz, przecież to jeszcze pojeździ. Owszem, pojeździ. Na koniec propozycja od naszego widza i patrona jednocześnie. To B M W pięćset trzydzieści i z napędem na cztery koła. Auto jest z dwa tysiące siedemnastego roku, jest to egzemplarz z polskiego salonu z jedną drobną szkodą parkingową w historii, likwidowaną w A S O, oraz jest to auto świetnie wyposażone. Przebieg to zaledwie trzydzieści trzy tysiące kilometrów i jako ciekawostkę dodam, że ja ten samochód dla widza właśnie kilka miesięcy temu sprawdzałem i nie miałem do niego żadnych zastrzeżeń. Jeździł jak nowy, wyglądał jak nowy. Cena to sto osiemdziesiąt sześć tysięcy brutto, na auto zostanie wystawiona pełna faktura V A T. Ta część programu doczekała się sponsora w postaci firmy Corteco, firmy, która produkuje filtry, uszczelnienia, koła pasowe, elementy zawieszenia, elementy tłumienia wibracji, bardzo często również na pierwszy montaż. Jeszcze w temacie używek rozmawiałem ostatnio z kilkoma takimi grubymi handlarzami z motoryzacyjnych e, podwarszawskich miejscowości, nie tylko podwarszawskich. No i pytałem ich, co to będzie teraz, tak? No bo zazwyczaj mieli trzydzieści czterdzieści samochodów na placu, teraz mają dziesięć albo piętnaście, wszystko drogie, nie ma co kupić, euro drogie, dolar drogi. No i to, co od nich usłyszałem, nie napawa optymizmem. Odpowiedź brzmi bardzo często, jak to co? No znowu będziemy ćwiartki wstawiać do samochodów mocno rozbitych a, i będziemy je po prostu naprawiać i będziemy tym handlować, no bo tak to być może będzie wyglądało. Miejmy nadzieję, że nie, że to wszystko się jakoś odczaruje, no ale też bądźmy realistami, szybko się to nie zmieni. Teraz sprawdzimy, co ciekawego dzieje się w tym momencie w wielkim świecie motoryzacji. Nie zazdroszczę pracownikom firmy Renault odpowiedzialnym za social media. Bałagan mają straszny. Presja wywierana przez ogólnie rzecz biorąc społeczeństwo, przez państwa jest ogromna i dwie refleksje mam przy okazji. Pierwsza jest taka, że jeszcze bardziej nie zazdroszczę tym, którzy zostali na Ukrainie oraz tym, którzy uciekli, stracili bliskich. A druga, może to wrodzony cynizm, ale nie sądziłem, by takie regularne bicie w Renault i wszystkie inne przyssane do rosyjskiego rynku firmy w mediach, jak i mediach społecznościowych dało jakiś rezultat. Ale się pomyliłem. W ubiegłym tygodniu pojawiła się informacja, że od czwartku, od dwudziestego czwartego marca staną linie produkcyjne w należących do Renault rosyjskich zakładach. Nie podano dlaczego, spodziewano się wymówki w stylu brak części podzespołów albo koronawirus. Ale nie, w czwartek oficjalne stanowisko było rzeczowe i konkretne. Zawieszamy działalność i zastanawiamy się, co dalej. W spółkach kontrolowanych pracuje tam przecież czterdzieści pięć tysięcy osób. Być może decyzja, co dalej, i tak nie zapadnie we Francji, ale na Kremlu. dwudziestego piątego marca rosyjskie Ministerstwo Przemysłu i Handlu poinformowało, że w ciągu kilku dni, zapewne do końca tego tygodnia, odniesie się do ruchu, jakby nie patrzeć, największego zagranicznego inwestora w branży moto w Rosji. I kto wie, czy zgodnie z zapowiedzianymi groźbami na mocy specjalnego dekretu nie przejmie fabryk. I z jednej strony gorąca krew i emocje u wielu z nas będą krzyczały: dobrze im tak, co nas to obchodzi.
Ale to nie jest wszystko takie proste. Wywalenie Renault z Rosji nie za tydzień i pewnie nie za dwa, ale za miesiąc lub kwartał, owszem, odbije się również na nas. Firma straci gigantyczne pieniądze, być może nawet stanie na krawędzi, nawet zacznie zwalniać, również u nas. Modyfikować zamówienia u poddostawców, również polskich. To są naczynia połączone, a diabeł karty rozdaje, wszystko jest możliwe. Również to, że Rosjanie przejmą AwtoWAZ i zamiast Renault Dustera zaczną tam produkować lekkie wozy opancerzone, albo czołgi, albo amunicję. Czasy, w których wiemy mniej więcej, co będzie za tydzień albo dwa, zakończyły się pod koniec lutego. Zostając na moment w okolicach Renault, marka zawiesiła przyjmowanie zamówień na auta elektryczne i hybrydowe na jednym z najważniejszych rynków, czyli na rynku niemieckim. Wynika to nie tylko z braku podzespołów, być może również wiązek w związku z wojną w Ukrainie, ale też rozkołysanymi cenami surowców niezbędnych do produkcji akumulatorów. Podobną decyzję ogłosił ostatnio Volkswagen. Tesla i jej niemiecka fabryka nie zgłaszają na razie żadnych problemów. Produkcja polskiego samochodu elektrycznego Izera również przebiega bez zakłóceń. Premiera Volkswagena I D pięć nieco się opóźni, miała być w kwietniu, będzie w maju, chyba, bo brakuje kabli do złożenia samochodów, nawet tych, które miały być pojazdami demonstracyjnymi dla dealerów. Audi na kilka dni lub tygodni zawiesza produkcję modelu Q cztery e-tron od A cztery do A siedem, T T Q siedem i Q osiem. Z tego samego powodu brakuje kabli. I ciekawy jestem, i nawet poproszę o komentarze w tej sprawie, jak ocenią Państwo kolejną informację. Większość europejskich fabryk uzależniona jest od wiązek elektrycznych produkowanych przez Leoni w ukraińskiej fabryce. Otóż fabryka ta wznowiła produkcję, mimo wojny dookoła. Po kilkunastu dniach przestoju pracownicy mogą dobrowolnie przychodzić do pracy, mimo godziny policyjnej, mimo ataków rakietowych i przychodzą. Fabryka działa w czterdziestu procentach mocy produkcyjnych. Jeśli uda się uruchomić nocną zmianę, osiągnie wydajność siedemdziesiąt procent. To imponujące i wzruszające, jak nasi pracownicy są zdeterminowani, by nie czekać na poprawę sytuacji, ale są gotowi bronić swojego kraju i swojego stylu życia, powiedział Aldo Kamper, dyrektor generalny firmy Leoni z siedziby w Norymbergi w Niemczech. Co Państwo na to? Nie jest łatwo, prawda? Z jednej strony wojna, z drugiej strony ludzie chodzą do pracy i robią wiązki, żeby Mercedes miał co w salonie postawić, ale z trzeciej dostają za tę pracę pieniądze. Z czwartej mogą zająć głowę czymś innym. Zostawmy to na razie, przejdźmy do informacji bez wojny w tle. Mamy nowe Maserati. Czwarty model pojawi się niedługo w salonach po Ghibli, Levante i Quattroporte. Marka zyskuje na chipowo-podzespołowym zamieszaniu ostatnich miesięcy, bo jak ktoś chce kupić auto i idzie do Mercedesa, słyszy rok, w Audi rok, w B M W często podobnie, a potem taki zrezygnowany dzwoni do Maserati i słyszy, a w jakim kolorze? A to zapraszam, mamy na placu. A na zamówienie dwa trzy miesiące. Przesadzam oczywiście, ale dostępność jest w tym momencie argumentem kluczowym i widzą to w statystykach sprzedaży w Maserati. Nowy model to oczywiście S U V, Grecale, ładny, zgrabny, choć na zdjęciach podobieństwo do Forda Pumy jest zauważalne, co niekoniecznie jest jakimś szczególnym komplementem. To odpowiednik Macana, Audi Q pięć czy B M W X trzy, auto długie na prawie cztery metry i dziewięćdziesiąt centymetrów.
Levante ma ciut ponad pięć metrów. Podstawowe źródło napędu to dwa zero benzyna hybryda, trzysta lub trzysta trzydzieści koni. Topowa odmiana Trofeo trzy zero V sześć pięćset trzydzieści koni i to silnik z M C dwadzieścia, a nie Ghibli czy Quattroporte jest. I to jest naprawdę dobry silnik, znany również z Alfy Romeo Giulia Q V. Po pewnych modyfikacjach rzecz jasna. Wnętrze jakieś takie ponure, ale ciekawe. Szkoda, że przed kierowcą jest ekran, a nie prawdziwe mechaniczne zegary. Za to kompozycja dwóch ekranów na środku deski rozdzielczej, coś a la Land Rover, wygląda fajnie. Pytanie, jak to będzie działało, jest na razie otwarte. Cenników również nie znamy. A o marce VinFast Państwo słyszeli? To działający od dwa tysiące siedemnastego roku wietnamski producent samochodów i skuterów, przymierzający się do wejścia na europejski rynek. Premiera zapowiadana jest w połowie roku, a zamaskowany egzemplarz modelu V F osiem sfotografowano ostatnio w Hiszpanii. Wiemy, jak auto wygląda w wersji globalnej, że tak powiem, a europejska będzie pewnie różniła się jakimiś detalami. Do wyboru będą dwie odmiany z jednym silnikiem dwieście koni czterysta pięćdziesiąt kilometrów zasięgu lub z dwoma silnikami czterysta koni pięćset kilometrów zasięgu. Cena nie jest jeszcze znana. Zresztą ceny surowców, o czym wspominałem przed chwilą, są tak rozbujane teraz, że kto wie, czy na pewien czas nam ta elektryfikacja nie przystopuje nieco. Porsche już oficjalnie zapowiedziało kolejną generację siedemset osiemnaście Boxster i Caymana. Pojawią się pod koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i będą wyłącznie w wersjach elektrycznych. Szczegółów technicznych nie znamy, jeszcze pewnie z rok na nie poczekamy. A na koniec ciekawostka z Mercedesa. Jak pewnie Państwo zauważyli, trzy czy cztery lata temu numerem jeden w branży było hasło autonomiczne samochody. To ucichło ostatnio i chyba niezbyt prędko wróci z wielu różnych powodów. Choćby dlatego, że nie do końca wiadomo było, kto ma wziąć odpowiedzialność za szkody wyrządzone przez auto poruszające się z włączonym autopilotem. Ustawodawstwo wiele razy nie nadążało za technologią, w tej materii również nie daje rady, ale Mercedes znalazł rozwiązanie i deklaruje, że odpowiedzialność bierze na siebie. Ale nie tak szybko. Drive Pilot, bo tak nazywa się autonomia na poziomie trzecim Mercedesa, działać ma do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę, wyłącznie na niektórych niemieckich autostradach i drogach, bez świateł czy rond po drodze, bez robót drogowych w pobliżu. No i pogoda. Pogoda musi być ładna. Czyli poczekamy jeszcze chwilę. Teraz sprawdzimy przed zakupem auto używane. W tej części programu mamy dwa lokowania produktów. Firmę AutoDN A, umożliwiającą sprawdzenie używanego samochodu po numerze V I N oraz firmę Prodiktech, której mierników od wielu lat, mierników lakieru używamy. Porsche Boxster wprowadzone do sprzedaży w roku dziewięćdziesiątym szóstym było doskonałym pomysłem. Był to samochód dwa razy tańszy od flagowej dziewięćset jedenaście, dający ogrom przyjemności z jazdy i jednocześnie było to dwa, nawet trzy w jednym. Było to prawdziwe Porsche, a nie jakaś namiastka z silnikiem Volkswagena. Był to kabriolet, czy raczej roadster, a w mocniejszych wersjach, czyli weskach, było to i jest nadal auto sportowe, szybkie, wymagające. Centralnie umieszczony silnik to kolejna cecha utrudniająca może dostęp, ale genialnie wpływająca na jakość, przyjemność kontaktu z każdym pokonanym kilometrem nawierzchni. Rok temu pokazywałem Państwu kupioną inwestycyjnie sztukę, japońska poliftowa S K właśnie, za niecałe siedemdziesiąt tysięcy złotych, która teraz jest spokojnie warta stówę, myślę, że nawet więcej. I jak się Państwo domyślają, kolejnego Boxstera mamy dzisiaj. Tym razem jest to nowsza wersja oznaczona kodem produkcyjnym dziewięć osiem siedem.
Auto jest z dwa tysiące dziewiątego roku, jest z niemieckiego salonu i ma sto trzydzieści cztery tysiące przebiegu. Wystawione jest ciągle za sto dwadzieścia dziewięć tysięcy złotych. Import Niemcy, co jednak trochę mnie niepokoi, ale z drugiej strony auto było weryfikowane przed zakupem w dwa tysiące trzynastym roku w Porsche, więc jest spora szansa na to, że jest niezłe. Pod pokrywą, skoro to rok dwa tysiące dziewiąty, mamy silnik dwa dziewięć o mocy dwustu pięćdziesięciu pięciu koni. Skrzynia manualna, ale sześciobiegowa w końcu, a nie piątka jak do dwa tysiące ósmego roku w zwykłych Boxsterach czy Caymanach bez eski. Wygląda to na zdjęciach bardzo dobrze. Bardzo ładne wnętrze, chyba w najładniejszej kolorystyce. W ogłoszeniu jest W I N, więc zanim wykonamy jakiś ruch, wrzucimy go w bazę AutoDN A. Być może uda nam się dowiedzieć więcej o jego historii zarówno tu w Polsce od dwa tysiące trzynastego roku, jak i wcześniej w Niemczech. Zwłaszcza wcześniej w Niemczech. Ale jest czysto. Od momentu rejestracji w dwa tysiące dziewiątym roku do chwili sprowadzenia nie ma informacji o szkodach. Już u nas w dwa tysiące szesnastym była jakaś drobna, prawdopodobnie likwidowane rysy, może jakieś drobne wgniecenia, bo jak znam ceny części do Porsche, to na nową oryginalną lampę te dwa, dwa i pół tysiąca, nawet cztery i pół, pięć tysięcy nie starczy. Jedziemy zatem. Pierwsze wrażenie jest bardzo dobre. W szczególe jest trochę drobnych śladów wynikających z miejskiej zapewne eksploatacji i przebiegu. Głównie są to drobne ryski, jakieś zaprawki pędzelkiem, również na masce. Są też odpryski, mniejsze i większe. No i szyba czołowa dostała kamieniem tak mocniej. Ale reszta jest bez zastrzeżeń. Lakier się nie odcina, auto jest bardzo ładnie spasowane. Pomiary. Wzorzec zebrany z różnych niebudzących zastrzeżeń miejsc to okolice stu mikronów. Mamy grubszą warstwę lakieru na błotnikach z tyłu, ale mamy też wszędzie fabryczny ocynk. Tego nie da się nałożyć poza fabryką, przypominam, więc nikt tu poszycia nie wymieniał. Mogło to też tak wyjechać z fabryki. Lewy przedni błotnik i sąsiadujące z nim drzwi kierowcy są też ciut grubsze i to jest prawdopodobnie ta szkoda z AutoDN A. Wymieniony błotnik na nowy, oryginalny i lakierowanie razem z cieniowaniem drzwi. Reszta bez zastrzeżeń. Pirotechnika jest oryginalna, nie ma śladów rozbierania, pasy są z maja, pierwsza rejestracja, wiemy to z AutoDN A, miała miejsce w czerwcu. Wszystko się elegancko zgadza. To bezwypadkowy samochód. Wnętrze jest czyste, ma kilka śladów jedynie tutaj, na tunelu, na boczku drzwi, na drugim również. No i alkantara na fotelu kierowcy jest trochę zmechacona, a sztuczna skóra dookoła trochę popękana. Od spodu mamy kilka drobnych zastrzeżeń. Niby sucho, tak na pierwszy rzut oka, nic nie kapie, ale coś się poci i zaraz kapać się zacznie. Reszta bez zastrzeżeń. Jazda testowa również bardzo blisko wzorca, tak naprawdę nie ma się do czego przyczepić. Podsumowując, to ładne, bezwypadkowe, choć nie bezszkodowe auto. Niekoniecznie pod koc i na pewno nie spod koca, raczej do codziennej eksploatacji. Jeśli ktoś ma ochotę skorzystać, to bardzo proszę, my go sprawdzaliśmy w ramach większego pakietu z kilkoma innymi Porsche. Wybraliśmy droższy, ale z mniejszym przebiegiem. I to wszystko na dziś. Bardzo uprzejmie Państwu dziękuję. Przypomnę tylko, że wczoraj, jeżeli wszystko dobrze poszło, wrzuciłem odcinek Drugą część programu z Tadeuszem Forbrotem ogarnialiśmy Peugeota trzysta siedem z silnikiem jeden sześć diesel. Kolejny odcinek w ramach Motodziennik Extra z charytatywnym lokowaniem od firmy Auto D N A już niedługo i będzie to Nissan X-Ray, którego kupiłem dla swojej córki. Kłaniam się pięknie, do zobaczenia w kolejnym odcinku już niedługo.